Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić radio, o którym już wspominałem w innym filmie. Jest to JVC KD-X561BT. Dlaczego w ogóle chcę zmienić radio? Moje obecne radio, co prawda gra w porządku, ale nie można już do niego podłączyć na przykład USB i MP3 odtwarza wyłącznie z płyty, przez co mówię, muszę cały czas bawić się w nagrywanie płyt. Poza tym nowe radioodbiorniki mają też możliwość działania jako zestaw głośno mówiący, co odciąży moje auto już obecnie używanego bądź co bądź dobrego zestawu Nokii. No i do tego radia można podłączyć kamerę cofania, bo posiada co prawda niewielki, ale wbudowany ekran. Dlaczego akurat 1 DIN, a nie większy? No po pierwsze dlatego, że w Citroenie C4 Picasso 2 DIN nie wejdzie, chyba że sobie przebudujemy całkowicie konsolę centralną wraz z nawiewami, co raczej nie ma większego sensu. Po drugie, firmowe radia 1 DIN z wysuwanym ekranem to wydatek rzędu 1800 zł wzwyż, a tu już dla mnie trochę za drogo. A typowego Chińczyka nie chciałem, choć i ten jest niestety wyprodukowany w tym kraju. <clears throat> Dlaczego akurat JVC? Z zamiarem wymiany radia nosiłem się już wcześniej. Pierwszym kandydatem był Pionier SPH BT10. Był to chyba pierwszy z takich ciekawszych radioodtwarzaczy, który mógł zamienić przestarzałe radio DIN na coś bardziej współczesnego. Kosztuje obecnie około 420 zł, więc jest tańszy od JVC o około 300 zł. A dodatkowo za 200 można do niego domówić firmowe czujniki cofania. Do ceny jednak wrócę za moment. Do zakupu zniechęciły mnie jednak niektóre powtarzające się opinie o kłopotach z zapamiętywaniem stacji radiowych, o problemach z aplikacją, czasem z wieszaniem się tego radia. Postanowiłem więc poczekać na poprawki, ale w międzyczasie JVC wypuściło to radio oraz pozbawione radia DAB, taki tańszy model 560 BT, tańszy o 100 zł. Model bez DAB w Polsce kosztuje 600 zł, a omawiany właśnie tutaj 700 zł. Z tym, że w Niemczech można go kupić za 130 euro, co na dzień dzisiejszy wyniesie około 580 zł. A kiedy ja go kupowałem wiosną, euro było tańsze i wyszło mnie w sumie 550 zł. W Niemczech przesyłka jest gratis. Kupił mi to radio kolega, który tam mieszka, a że specjalnie mi się nie spieszyło, więc mogłem poczekać, aż przyjedzie na odwiedziny do Polski, no i przywiózł mi je też gratis.
Kiedy zapytałem JVC Polska, dlaczego różnica w cenie jest taka duża, bo 550 a 700 zł to jest 150 zł różnicy, procentowo to jest dosyć sporo, to w odpowiedzi otrzymałem, że powodem jest mała popularność radia DAB w Polsce. No to trochę to taka pokrętna odpowiedź, takie wyjaśnienie, bo radio bez DAB również jest droższe niż u naszych bogatszych sąsiadów. Więc nie dyskutowałem, tylko zamówiłem u Niemca, no i mam to radio. Teraz przedstawię Wam najważniejsze cechy i parametry oraz dodatkowe elementy, jakie musiałem dokupić, żeby móc je zainstalować w aucie wyposażonym wcześniej w oryginalne radio, w tym wypadku w Citroenie. Radio dostajemy w takim pudełku, a w zestawie otrzymujemy po kolei radio z półkieszenią montażową, panel przedni z możliwością ściemniania, ale o tym później, mikrofon do prowadzenia rozmów, jest taki zaczep oraz mała taśma dwustronna do przyklejenia tego zaczepu w jakimś dogodnym miejscu. Dwie wsówki do wyjmowania radia, ramka oraz taki specjalny element do jej demontażu późniejszego oraz instrukcja obsługi i kartę gwarancyjną. Z tym, że ta instrukcja jest w języku niemieckim. Ja sobie wydrukowałem ze strony JVC instrukcję po polsku. Teraz trochę o parametrach. Moc maksymalna to według instrukcji 4 razy 45 W na kanał. Jednak jak podaje instrukcja, moc w pełnym zakresie częstotliwości to 16 W na kanał. Sama częstotliwość to zakres od 20 do 20 kHz, czyli standard. Poziom wyjścia 2 V, impedancja 10 kOhm, opór głośników od 4 do 8 ohmów. Na pudełku znajdziemy taką informację, że radio jest stworzone do iPhone'ów i iPodów. Jednak chodzi tutaj głównie o możliwość podłączenia ich za pomocą kabelka przez złącze USB.
Pomimo że na pudełku nie jest to pokazane, to w instrukcji znajdziemy informację, że radio posiada Android Music Playback, co umożliwia podłączenie innych smartfonów za pomocą Bluetootha. W tym przypadku jest to wersja Bluetootha 4.2. Muzyki można również słuchać, podpinając inny odtwarzacz za pomocą mini jacka do złącza AUX czy AUX, jak kto woli, lub podłączając pendrive lub smartfona do złącza USB, za pomocą którego tenże smartfon będzie też ładowany prądem 1 A, napięcie 5 V. Jeżeli dodatkowo smartfon wyposażony jest w Phonebook Access Profile, to radio będzie wyświetlało połączenia przychodzące, książkę telefoniczną, a także będzie umożliwiało odbieranie oraz wykonywanie połączeń telefonicznych ręcznie za pomocą pokrętła i tego przycisku ze słuchawką, ale również za pomocą komend głosowych, co przetestuję już po montażu tego radia. Kolejną cechą jest możliwość odbierania stacji DAB i DAB+. Raz tylko słyszałem, jak takie radio gra u kolegi w Maździe. Tam oczywiście miał bardzo fajny sprzęt. Jednak można zauważyć, że nie ma różnicy pomiędzy dobrym MP3 a takim cyfrowym radiem. Oprócz odtwarzania plików MP3, WMA, AAC, WAV, dla bardziej wymagających dobrą informacją będzie możliwość słuchania również plików typu FLAC, czyli bezstratnych. Radio posiada 13-zakresowy equalizer i 9 zdefiniowanych wcześniej ustawień, a także filtry górno- i dolnoprzepustowy oraz system wzmocnienia basów. Jest tutaj włączany. Następna dość rzadko spotykana funkcja to tak zwany Digital Time Alignment, czyli wyrównanie czasowe, które pozwala uzyskać najlepszy efekt stereo dla kierowcy, który nie siedzi przecież w centralnej części samochodu, tylko lekko z lewej strony. Następna opcja to możliwość podpięcia kamery cofania, której obraz będzie wyświetlany na 3-calowym ekranie o rozdzielczości 320 na 240 pikseli i proporcjach 16:9. Nie jest to co prawda dużo, ale do tego celu powinno wystarczyć. Kamera może być włączana automatycznie po wrzuceniu biegu wstecznego lub ręcznie za pomocą włącznika tutaj na panelu i po odpowiednim ustawieniu kamery może działać jako lusterko wsteczne. W opiniach czytałem o dobrym obrazie wyświetlanym przez ten ekranik. Zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Poza obrazem z kamery można na nim wyświetlać filmy, m.in. w formatach MPEG, MP4, AVI, H264 oraz Matroska, czyli po polsku matrioszka, a także zdjęcia w formatach JPG, BMP i PNG.
Brak napędu CD powoduje, że radio jest nieco płytsze, więc z tyłu zostaje nam nieco więcej miejsca na kable. W niektórych samochodach może to być ważne. A co znajdziemy na panelu tylnym? Tutaj mamy standardowe złącze ISO, bezpiecznik 15 A, wyjście na wzmacniacz, przód, tył, subwoofer, wejście kamery, wejście do mikrofonu, złącze anteny DAB, złącze anteny FM, AM i tutaj kabelki, odpowiednio jeden czujnik parkowania, lampa wsteczna przy używaniu kamery cofania oraz sterowanie z kierownicy. Sterowanie z kierownicy, czyli musimy dokupić odpowiedni adapter, który pozwoli nam korzystać z tego sterowania, które mieliśmy w radiu oryginalnym. Były to podstawowe funkcje, które omówię bardziej szczegółowo po zainstalowaniu radia w samochodzie. A teraz opowiem Wam jeszcze, co musiałem dokupić poza samym radioodbiornikiem, żeby móc podłączyć to radio do Citroena. Pierwsza rzecz to adapter złącz ISO, które są inne niż w oryginale. Tu mamy standardowe ISO, tutaj mamy złącze Citroena. Koszt takiej przejściówki to 10 zł i 7 zł za przesyłkę. Drugi element to przejściówka wtyku antenowego z standardu Fakra. Jest to taki dosyć dziwny standard. Pierwszy raz się z tym spotkałem. Może nie jest jakoś rzadko spotykany, bo widziałem na opisie, że pasuje do wielu samochodów, wielu marek. Na standardowy DIN, który wchodzi do radia JVC. W sieci można kupić to za około 15 zł plus przesyłka. Ja kupiłem w Norauto za 27 zł wraz z takim separatorem, który, prawdę mówiąc, nie zawsze coś daje, a czasem nawet szkodzi, ale o tym będzie więcej podczas samego montażu. Trzecia rzecz to antena DAB, która jest niezbędna do odbierania stacji w tym standardzie. A kupiłem, bo wiem, że u nas w mojej okolicy można odbierać radio cyfrowe. Jego jakość jest rzeczywiście bardzo dobra. Koszt takiej anteny to 50 zł.
Ostatnia rzecz to kamera cofania, kupiona w sieci za 47 zł. Oryginalna JVC kosztuje ponad 200, a opinie, które o niej czytałem, nie są zbyt pochlebne, więc wolałem kupić tańszą. No, z opiniami raczej dobrymi, jak za tą cenę oczywiście. Nie ma co prawda wbudowanych diod ani podczerwonych, ani świecących diod białych, jak niektóre mają, ale ponoć sensor zastosowany tutaj to jest sensor Sony. Nie wiem, czy to prawda. Zobaczymy. No i podobno daje radę. Tym bardziej, że zmieniłem żarówki świateł wstecznych i podświetlenia tablicy na mocniejsze, więc to też powinno trochę pomóc. Jak będzie w praktyce, to zobaczycie w następnym filmie. Obudowa tutaj jest metalowa, tak dosyć solidnie wykonana. To tyle. Jak już mówiłem, istnieje możliwość zastosowania specjalnego adaptera, który pozwoli na sterowanie radiem z kierownicy, jak miało to miejsce w oryginale, ale u mnie są to tylko dwie funkcje. Jest to funkcja zmiany głośności i next, czyli przełączenie następnego utworu, a koszt takiej przejściówki to 250 zł, więc sobie to odpuściłem. Podobnie podarowałem sobie zakup dedykowanego pilota. Jeżeli kogoś interesuje, to symbol RM myślnik RK258, bo ja nie widzę większego sensu używania pilota w takim aucie osobowym. Być może jak ktoś tam ma zamontowany w autobusie gdzieś wysoko, czy w jakimś busie, czasem tak jest, że są radia mocowane przy suficie, no to wtedy jakiś sens to może mieć. Natomiast kiedy radio mam pod ręką, nie widzę sensu kupowania pilota. Mam nadzieję, że już niedługo uda mi się założyć to radio i pokazać Wam dokładnie, jak działa. Przedstawię wszystkie funkcje i porównam jakość dźwięku do radia oryginalnego. W międzyczasie jeszcze będę chciał zrobić taki mini test kupionej niedawno ostrzałki Victorinoxa. Jako że mam scyzoryk z ząbkowanym ostrzem, a ta ostrzałka jest przeznaczona między innymi do takich ostrzy, również gładkich. Zrobię taki mini test i pokażę Wam, czy warto to kupić, czy nie warto. Jest to model 7.8715. Także zapraszam do oglądania następnych filmów.